Jak zwiększyć szanse na powodzenie inseminacji przy takich schorzeniach jak P C O S, insulinooporność i nadwaga? Pierwsza rzecz, którą chciałem zwrócić uwagę w tym pytaniu, jest zagadnienie dotyczące wskazań. Zaburzenie, jakim jest P C O S, to są zaburzenia dotyczące, powiedzmy, wieloczynnikowe zaburzenia związane przede wszystkim z brakiem owulacji w przebiegu policystycznych jajników, a brak owulacji tak naprawdę jest wskazaniem do indukcji owulacji stymu- lub stymulacji tej owulacji i nie jest pierwotnie wskazaniem do inseminacji. Aczkolwiek mogą istnieć pewne wskazania dodatkowe, które w przypadku pacjentki, która ma zespół P C O S, mogą stanowić wskazanie do wykonania zabiegu. I żeby zwiększyć skuteczność zabiegu inseminacji, ale nieważne, czy to będzie inseminacja, czy to będą działania naturalne, czy byłyby to nawet działania konieczne, jakim jest zapłodnienie pozaustrojowe, bo na przykład pacjentka z P C O S-em ma partnera, u którego na przykład mamy dodatkowo obniżone istotnie parametry nasienia, no to w tym wypadku, jeżeli mamy taką sytuację, żeby zwiększyć szansę uzyskania ciąży, to powinniśmy zadbać o ogólnie dobrostan zdrowotny tej pacjentki. A więc jeżeli ona ma insulinooporność lub nawet stan przedcukrzycowy, czyli zaburzenie gospodarki węglowodanowej, to na pewno wdrożenie leków, które będą obniżały poziom insuliny, zwiększały wrażliwość na insulinę, obniżały poziom cukru, będą rekomendowane. Więc to będą preparaty inozytolu, będą to preparaty metforminy i tym podobne. Jeżeli pacjentka ma nadwagę, co jest bardzo częstym problemem w zespole P C O S, to oczywiście postępowanie dietetyczne będzie rekomendowane. Redukcja masy ciała jest jednym z najistotniejszych czynników poprawiających tak naprawdę owulacyjność i zwiększających szanse uzyskania ciąży. W ogóle nadwaga jest problemem tak istotnym, że nawet jeżeli analizujemy zajście w ciążę u pacjentki z nadwagą, to duża nadwaga obniża skuteczność zajścia w ciążę w cyklu naturalnym dwu-trzykrotnie, ale te same wskaźniki obserwujemy nawet w procedurze zapłodnienia pozaustrojowego. Też mamy istotnie obniżoną szansę na ciążę u pacjentki z dużą nadwagą. A więc w tym wypadku, jeżeli mamy nadwagę, otyłość, to bardzo ważne jest zadbanie o dietę, wysiłek, o to, żeby tą masę ciała zredukować. A więc to są jakby priorytety zdrowotne, które w tym wypadku mogą przyczynić się nie tylko do tego, że poprawimy skuteczność zapłodnienia, poza-, skuteczność, y, powiedzmy prokreacji, ale również będziemy mieli zdrowszą kobietę, która w tym wypadku jest w ciąży, będzie miała mniejsze ryzyko powikłań w ciąży, takich jak cukrzyca, y, powiedzmy inne problemy, jak na przykład nadciśnienie indukowane ciążą. Więc szereg problemów możemy zmniejszyć lub zniwelować dzięki odpowiedniemu przygotowaniu pacjentki, w tym wypadku z zespołem policystycznych jajników.